Już uspokoiliście emocje. Ja siedząc tu po 13. biegu na stadionie w Zielonej Górze, na moim komentatorskim stanowisku, przyznaję, nie spodziewałem się tego. Liczyłem na sukces ZKŻ-u Quick Mix w biegu 13, ale to tylko klasa rywala, bo naprawdę Zielonogórzanie są świetnym zespołem, Gnieźnianie także bardzo dobrzy. Niestety dochodzi tutaj do jakichś niesnasek. Są 4 minuty przerwy, kibic wdarł się na tor. Są służby porządkowe, za chwilę pewnie do akcji wkroczy policja. Ale bądźmy dobrej myśli, że wszystko zakończy się w sportowej atmosferze, ale Państwo to widzą, część z Państwa jest na stadionie, potężna część, kilkanaście tysięcy ludzi. Jaka tu jest atmosfera? Jeszcze zapewne oglądając to we wtorek bądź czwartek, przeżywacie to znów, ale macie tę przewagę w tym momencie nade mną, że znacie rezultat tego spotkania. Płomienie na trybunach, płonie flaga, służby porządkowe czujne, ale ciężko opanować tłum. Takie obrazki często oglądamy na boiskach nie tylko żużlowych, przede wszystkim na boiskach piłkarskich. Alternatywą, myślę, dla takiego postępowania jest m.in. nowo powstały fanklub sportu żużlowego. Mówiłem o tym podczas prezentacji, gdy pokazaliśmy napisy KS Falubaz Net.